No i witajcie. Wstępnie piecydło podłączone. Jara się coś tam w środku. O, ostro. Rozpalenie próbne. On teraz się, nie wiem, czy to widać na filmie, chyba nie widać. Wydymia się ta farba z niego cała. Także siedzimy przy otwartych drzwiach. Rury koloru nabierają, jak widać. Tutaj złociutka, kwasiak. Tutaj już normalna, przed chwilą była fioletowa, złota fioletowa, teraz już normalna. Tamta się robi fioletowa. Tłuszcze się dopalają z tych rur. Jeden tu jest jeszcze nie podłączony. Ten nawiew gorącego powietrza parzy. Drugi jest tak prowizorycznie, bo to tak, nie wiem, domyślacie się, też parzy. To będzie po całym warsztacie rozprowadzone te dwa węże. Jeden pójdzie gdzieś tam, na tamtą część, te spiro z gorącym powietrzem, a drugi gdzieś tutaj puszcza tak pod sufitem nad stanowisko tutaj. O, już tutaj pacjent stoi. Ludzie się nie mogli doczekać już. Mam, kurde, zaległości straszne przez tą pieprzoną kwarantannę. Także piecydło zainstalowane, rozpalenie próbne. Oczywiście, tak jak mówiłem, to wszystko jest do przeróbki i tak dalej. Ale ten kolorek to mi się podoba. Zobaczcie, jak się ładnie dopala ta rurka. Kwasiaczek ten poszedł na pierwszy ogień. Ja wiem, że nie żaroodporny, no ale myślę, że sezon wytrzyma. Kwasiaczek taki. Ogólnie powinna być rura piecowa zamontowana, ale to jest tymczasowo wszystko. Także taki update dzisiaj. Jara się tutaj o ostro. No zobaczymy, co z tego będzie. Także pozdrowionka. Słuchajcie, subów, strasznie mi subów przybyło. Ponad grubo mam tam już, nawet nie pamiętam ile, ale pamiętajcie, że 96% oglądających jeszcze nie subskrybuje, także fajnie by było, jakby ci nieoglądający jeszcze wrzucili te suby. A za to dotychczasowe bardzo, bardzo dziękuję. Czyli co? Czyli na razie. Siemandero!